Jedną z wizytówek Torunia jest piernik, wariacji na jego temat nieskończoność. Razem z nami ta, która te wariacje czyni. Nie powiedziałem wariatka, ta, która te wariacje czyni. Iga Sarzyńska, mistrzyni piekarnictwa, mistrzyni cukiernictwa, zdobywała doświadczenie i nagrody w San Francisco, w Londynie, w Paryżu. Ktoś, kto nie zna Torunia i nie zna uroków miasta, zapyta, dlaczego? Dlaczego akurat tutaj? Dlaczego akurat Toruń?
Dlaczego Toruń? Bo pierniki. Kocham pierniki właściwie od dziecka. Ja w ogóle pochodzę z takiej rodziny z, z długoletnimi, bardzo długoletnimi tradycjami cukierniczymi, piekarskimi. Te, te tradycje sięgają ponad, ponad stu lat. W dwa tysiące dziewiętnastym przeprowadziłam się do, do Torunia. Dlaczego, dlaczego podjęłam taką decyzję? Dlatego, że jak byłam pierwszy raz w tym pięknym mieście, zabrakło mi sklepu z pięknymi, e, smacznymi piernikami. Stwierdziłam, że, że to jest moja misja i, i zmieniłam swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni.
Ale ja bym cię zapytała, jak cię tutaj przyjęto, bo wyobrażasz sobie, że teraz ktoś przyjeżdża do Zakopanego i próbuje robić oscypki góralom, ty przyjeżdżasz nie z Torunia i robisz pierniki. Jak cię tutaj przyjęli?
Byłam zaskoczona, bo przyjęli nas i torunianie, i turyści bardzo, bardzo pozytywnie. Wręcz właśnie podkreślali, że cieszą się, że takie miejsce powstało, że w końcu mogą kupić pierniki, zabrać je za granicę, mogą się tym pochwalić, więc to były naprawdę bardzo, bardzo miłe, miłe opinie.
A co takiego odkryłaś w samym pierniku? Co w pierniku, przepraszam, jest tak fascynującego, że przyciągnęło cię tutaj, że sprawiło, że zmieniłaś swoje życie i zadedykowałaś piernikowi swoje życie?
Yy, uważam, że piernik to absolutnie wyjątkowe ciasto. Po pierwsze, zawsze wzbudza pozytywne emocje, uśmiech, wspaniałe wspomnienia z, dzie- z dzieciństwa. Też fajne w pierniku jest to, że łączy to, co nam bliskie, czyli mąkę i miód, z przyprawami korzennymi, które pochodzą z najdalszych zakątków świata. Wspaniale pachnie i łączy rzemiosło ze sztuką.
Bardzo wiele osób um, robi w Toruniu pierniki. Jesteśmy u ciebie, dlatego że ty Sprawiłaś, że ten piernik, nie wiem, jakiego użyć słowa, jest ekskluzywny, jest dziełem sztuki. To od początku było twoim założeniem, twoją ideą.
Tak, to był w ogóle nasz, nasz zamysł. Chcieliśmy stworzyć pierniki na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Ale Iga, jesteś na tyle popularna w Toruniu, że ostatnio otrzymałaś rolę w filmie fabularnym Piernikowe Serce.
Tak, była to iście Oscara Marola. E, zagrałam ekspedientkę w sklepie z piernikami, więc super.
Siebie.
Siebie, właściwie tak, siebie zagrałam sobie.
Tu przechodzimy do odpowiedzi na pytanie graniczne. Lukier czy czekolada?
Zdecydowanie czekolada.
No dobrze, bardzo ci dziękujemy, a w dalszej części programu się zastanawiam, Marcin, czy bardziej lukier, czy czekolada?
Lukier. Już pani redaktor na mnie wymusiła za kulisami, że lukier, więc lukier, tak.
Lukier.
Ale może po starej znajomości my wymusimy jakąś sytuację takiego spróbowania, bo tak sobie rozmawiamy, a tu...
Ale to poza anteną.
Okej.
Przed Państwem nic się nie ukryje, a Paulina i Marcin zapewniają, że pierniki są smakiem Torunia, ale nie jedynym. W fajnej Polsce przed nami czarny sport.
Czy jako trener będziesz wymagał dużo od swoich podopiecznych? Nie to, żebym się o nich martwił, Będę. Ale tak... <laughs> Okay. Dziękuję bardzo, to chciałem usłyszeć. Chciałem to usłyszeć.
Wypłyniemy na szerokie wody, żeby zobaczyć widok, który mógłby ozdobić niejeden piernik. Cate Blanchett, Willem Dafoe, Adam Driver. Dla nich gotował Bartłomiej Witkowski, szef kuchni. Ma też propozycję dla widzów Fajnej Polski.
Bardzo mieszać, tak fajnie ubijać, można powiedzieć. Tak bach, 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 bach. Dla mnie każdy gość jest najważniejszy.
Gwiazdą programu jest Sławek Wierzcholski.
Czy to prawda, że harmonika była nawet kiedyś w kosmosie?
Tak, jako jedyny instrument harmonika poleciała w kosmos.
A w Fajnej Polsce będzie kosmicznie dobre granie.
No słuchaj, ale jeszcze w tym miejscu Mimo że znam Toruń, nie byłam.
No i właśnie o to chodzi, o te premiery, o pierwsze razy. Oto jest toruńska Moto Arena, Toruń kocha czarny sport i my Państwu dowodów na to dostarczymy. A w zasadzie zrobi to, pomoże nam w tym nasz znakomity przewodnik Adrian Miedziński, podwójny drużynowy mistrz świata, wychowanek toruńskiego klubu i legenda Apatora.
Cześć.
Cześć Adrian.
Witam, cześć.
Słuchaj, setki biegów tutaj na Motoarenie przejechanych. Czy kiedy teraz jako spełniony zawodnik pojawiasz się tutaj, to budzi to w tobie jakiekolwiek emocje jeszcze? Czy już masz dystans, już na chłodno to tak?
Spełniony, niespełniony, nie wiem.
Okej.
Bym jeszcze dopełnił parę rzeczy. Na pewno budzi zupełnie inne emocje to we mnie. Na początku człowiek w ogóle na to nie zwraca uwagi, bo jak się idzie do pracy, to się robi swoje i, i się opuszcza i w ogóle człowiek nie rozmyśla. Teraz y, przychodzą wspomnienia i czasami nawet człowiek się wzrusza, myśląc o niektórych rzeczach.
A takie najbardziej dojmujące wspomnienie z Motoareny? Może na przykład y, turniej Grand Prix wygrany przez ciebie?
Dużo ich było, tak naprawdę dużo, na szczęście było ich dużo, tak, dzika karta na, na pewno tak, wygrana w cyklu Grand Prix na pewno jedno ze wspanialszych wspomnień, pełen stadion, y, cieszący się, końcówka to była też sezonu, y, chyba to były przedostatnie zawody, jak dobrze pamiętam, w tym, w dwa tysiące trzynastym roku, w których startowałem.
Dzika karta? Aha.
Ale Marcin powiedział o tym obiekcie, który jest imponujący, szczególnie kiedy stoi się na samym środku motoareny.
Jeden z piękniejszych na świecie.
I chyba tutaj no nie trudno było tobie zapełnić trybuny wielbicielami czarnego sportu.
Ha, najmilej wspominam czas, gdy ten stadion powstał, tak, czyli lata <clears throat> dwa dziewięć, dwa dziesięć, to wtedy ludzie stali nawet w nocy w kolejkach, by kupić bilety, by się dostać na mecze, więc te czasy naprawdę bardzo mile się wspomina.
Czy chcesz od żużla odpocząć, czy zostajesz z żużlem? No bo tata żużlowiec, trener, ty żużlowiec wybitny i
Troszeczkę już jakby odpocząłem i cały czas mnie tak naprawdę tego ciągnie, gdzieś tam troszeczkę pomagałem jak mogłem. Mam zrobione kursy instruktora, więc na pewno gdzieś przy tym będę jeszcze w jakiej roli i w jakim stopniu na tą chwilę nie, ale całe życie od takiego temu poświęciłem, więc to jest <clears throat> jedna z rzeczy, na którą nieskromnie muszę powiedzieć, że gdzieś tam człowiek się na tym zna.
jako zawodnik ty byłeś zadziorem, nie bałeś się, często ryzykowałeś, bo o to w tym sporcie chodzi. Wiele od siebie, wiele od siebie wymagałeś.
Trzeba być zadziorem, tak jak mówisz.
Czy jako trener będziesz wymagał dużo od swoich podopiecznych? Nie to, żebym się o nich martwił, ale tak...
<laughs> Będę.
<laughs> Okay. Dziękuję bardzo, to chciałem usłyszeć. Chciałem to usłyszeć, dzięki.
No to nic, no życzymy ci tego, żebyś wypłynął na szerokie wody, szczególnie, że my teraz, proszę Państwa, wybieramy się e, do przepięknego miejsca. Też kochasz na pewno Bulwar Filadelfijski, bo będziemy pływać,
Niekoniecznie w lewo, tylko prosto, z nurtem, tak.
ale po Wiśle.
Muszę przyznać, Paula, że dotrzymałaś słowa, można na tobie polegać jak na Zawiszy. Obiecałaś dobrą wyprawę, jest i wyprawa. I z nami człowiek, który nas w to wciągnął poniekąd. Marcin Karasiński, Nadwiślańska Organizacja Turystyczna. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Proszę mi wyjaśnić, gdzie my jesteśmy. To znaczy, wiem, że jesteśmy na Wiśle, wiem, że jesteśmy na Łodzi, wiem, że w tle e, jeden z siedmiu cudów Polski wpisany na listę dziedzictwa UNESCO, ale co to za jednostka?
To jest replika łodzi historycznej, łodzi średniowiecznej, typ statku nasuta, czyli statek służący do transportu towarów masowych. Dzisiaj byśmy powiedzieli masowiec, czyli do przewozu zboża, metali. W średniowieczu takie statki były powszechnie używane tutaj na Wisłę, na Wiśle. No można śmiało powiedzieć, tysiące jednostek pływały tą rzeką, ponieważ to był największy trakt handlowy Europy w średniowieczu.
Marcin, ale co się takiego stało w twoim życiu, że ty postanowiłeś z lądu zejść na Wisłę i co więcej, doprowadzić do tego, że kilka jednostek tutaj w Toruniu stało się replikami takich łodzi nawet z piętnastego wieku?
Eee, pasja, tak jednym słowem można powiedzieć. No oczywiście jest, to nie wzięło się przypad- z przypadku. Jestem żeglarzem, pływam e, od, od wczesnej młodości. No i odkryłem tą Wisłę kilkanaście lat temu. Popłynąłem z moim kolegą e, na zdjęcia e, z fotografem przyrody. Pofotografowaliśmy praki, no i zakochałem się w tym pływaniu. Okazało się, że można mieć, tak, w tym widoku można mieć
W tym widoku.
Trudno się nie zakochać. Przepraszam za to wtrącenie, myślałem.
zdecydowanie tak. Słyszę to na co dzień od turystów, którzy są po prostu zachwyceni.
Marcin, y, obiecałeś widzom T V P Polonii, że Toruń będzie zaskakiwał. I teraz musimy Państwu powiedzieć, że jest tu A. bezpiecznie, B. przyjemnie.
Prawda?
I ta Wisła, która mi się wydawała taką rzeką bardzo dziką, że to pływanie będzie, nie wiem, będę odczuwać tutaj dużo powiewów wiatru, zupełnie mnie zaskoczyła, ale tak pozytywnie.
Tak, to jest, często to słyszę na pokładzie, że Wisła zaskakuje pozytywnie. Mamy takie skojarzenia, tak? Jakieś może niekoniecznie fajne z Wisłą, szczególnie dzisiejsi trzydziestolatkowie, czterdziestolatkowie tą Wisłę kojarzą jako takie miejsce niebezpieczne, może, może niekoniecznie do, do rekreacji, do turystyki. Natomiast starsze osoby pamiętają Wisłę jako przepiękny akwen, nad którym wypoczywali, pływali na kajakach, na żaglówkach. Więc jak tutaj mam czasami takie osoby z Torunia, sześćdziesięciolatkowie dzisiejsi, to oni po prostu zaraz uderzają we wspomnienia, a jak to byliśmy młodzi, jak tu mieliśmy kajaki, żaglówki, proszę pana, cała ta plaża to była pełna ludzi, wie pan, tu jak we Władysławowie było latem.
Ile zajęłaby podróż do Warszawy stąd?
Do, do Warszawy mniej więcej trzy dni, do Gdańska około dwa, dwa i pół dnia.
Do Bydgoszczy cztery pięć godzin, do Grudziądza <laughs> jeden dzień.
Do Berlina
Także jest. Do Berlina też byśmy mogli dopłynąć, jak najbardziej.
tydzień.
E, no gdzieś...
Ale nie włączamy taksometru, jakoś się dogadamy.
E, tak, dogadamy się, dogadamy się.
W porządku.
Około tygodnia z kawałkiem.
Bardzo y, Wam dziękujemy za tę Waszą pasję, z której my jako turyści i teraz dziennikarze możemy y, korzystać. Świetne jest to, że y, historia jest dla Was ważna, bo w Toruniu historia jest ważna.
No to jest niesamowite miasto pod tym względem i e, takim naszym atutem jest opowiadanie o historii Torunia. I naprawdę można tutaj e, opowiadać cały tydzień. Toruń ma bardzo barwną, bardzo bogatą historię, chociażby tradycje flisackie, ale nie tylko. E, mamy tutaj oczywiście Mikołaja Kopernika, mamy historię wielkiego handlu wiślanego, związanego właśnie z tymi łodziami. Wszystkie e, nici, wszystkie drogi związane z historią Torunia prowadzą nad Wisłę.
Proszę Państwa, jesteśmy po fantastycznym rejsie, ale chyba trafiliśmy do najlepszego miejsca, żeby się ogrzać.
I dobrze zjeść.
Bardzo dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry, mówią, że dobrze to gotują.
Witaj mistrzu, chodź do nas, pokażesz kilka sztuczek.
Idę. Pogotujemy.
Nie wiem, ile razy w tej audycji telewizyjnej padnie słowo piernik, ale Toruń to także inne kulinarne specjały. Z pasją i zaangażowaniem przekona nas o tym Bartłomiej Witkowski, szef kuchni, który swoim talentem i pasją tworzy kulinarne serce Torunia. Dobrze powiedziałem? Ładnie powiedziałem?
Witam, witam w moim, w moim sercu kulinarnym Torunia. Dokładnie tak, piękne określenie.
A mogę powiedzieć jeszcze ładniej. Gotowałeś dla Willema Dafoe, dla Cate Blanchett, dla Adama Drivera. Trudno o lepszą rekomendację.
Tak, uważam, że to jest pewnego rodzaju dla mnie wyróżnienie, ale też dla mnie każdy gość jest najważniejszy, ponieważ przyjmujemy tutaj gości z całego Torunia, z całej Polski, z Europy i z całego świata.
Zacznijmy od chleba, który, proszę Państwa, pachnie piernikiem, a
Tak, to jest nasz, to jest nasz specjał, to jest takie podziękowanie dla gości, że dziękujemy, że jesteście. To jest taki, to jest takie czekadełko, to jest piękny, pieczony, codziennie świeży chleb piernikowy, który jest na zakwasie ze śliwkami wędzonymi, z cebulką karmelizowaną e, i z przyprawą piernikową, którą sami również tutaj robimy.
to pokażmy go, pokażmy go.
Poczęstuję Was. Do tego dodajemy taki twaróg e, zagrodowy, naturalny, z oliwą ziołową. Kochani, jest to wyborne, przepyszne. To jest dla Ciebie, a tu jest dla Ciebie chlebek.
Dobrze, to ja, ja, ja jestem testerem.
To jest moment, w którym żałujemy, że telewizja to jest sztuka pokazywania, a państwo nie mogą tego poczuć.
To mam taką rekomendację, że już po tym czekadełku wiemy, że nie jesteś starym piernikiem, jeśli chodzi o szefostwo w kuchni, tylko jesteś nowoczesnym szefem kuchni.
W żadnej mierze.
To pokaż, co więcej potrafisz.
Pomyślałem, że dla Was i dla naszych widzów T V P Polonia przygotujemy danie, które jest takim no, pewnym wyznacznikiem już naszej restauracji. Jest to danie od samego początku z nami. Są to, my mówimy na to gęsie pipki, ale wzięło się od gęsiego, gęsiego pipka, czyli z dania z kuchni żydowskiej, gdzie były faszerowane gęsie szyje mięsem gęsim, prawda? Do nas na Kujawy przyszło to w formie duszonych żołądków, bardzo długo gotowanych w bulionie z wieloma przyprawami, z warzywami i na koniec karmelizowane w takiej cebuli z białym winem, z miodem.
Mistrzu, czy mogę ci jakoś pomóc? Bo musimy działać dwutorowo. To znaczy, ty opowiadasz, gotujesz.
Oczywiście, żołądki już są przygotowane,
Zamiana.
Daj sobie pomóc.
one już są odgrzane, a tu mamy dodatek, który jest dość zaskakujący dla naszych gości, ponieważ mamy klasyczne polskie ziemniaki, trzeba bardzo mieszać, tak fajnie ubijać, można powiedzieć, tak bach, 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 bach.
Okej? Tylko nie krzycz.
I to jest pire z ziemniaków z dodatkiem trufli, czyli taki akcent trochę światowy, taki bardziej elegancki.
Słuchaj, trufla truflą, ale jak wiemy, no nie każdy ma dostęp do trufli, bo to jest coś bardzo ekskluzywnego. Tymczasem jak to się linkuje z tym, że widzimy w twojej restauracji takie klasyczne słoiki, jak Polacy mają w swoich spiżarniach? O co w ogóle chodzi?
W gotowaniu u mnie od wielu lat jest takie przysłowie simply the best, czyli jak śpiewała Tina Turner, im prościej, tym lepiej. Mamy na talerzu w naszej restauracji, w naszych daniach wiele produktów, które przygotowujemy taką metodą babciną, spiżarnianą. Marynowane orzechy, śliwki w occie, gruszki w occie, marynowane dynie, kiszone rzodkiewki. I to wszystko często znajduje się na talerzach, bo to tak naprawdę daje prawdziwy smak, a przede wszystkim jest bezpieczny i w przechowywaniu, i w przygotowaniu. E, bardzo fajna metoda i smak, no wszystko pachnie. Tutaj wszystko pachnie w tej kuchni, już mając gęsie pipki, mając już pire, mając te...
Bardzo sprawnie zamieszane, dodajmy tak.
Bardzo ładnie. Naprawdę biorę pana na staż.
<laughs> Dzięki.
No dobra, to sprawdzimy, czy on jest better than all the rest, jak śpiewała Tina Turner.
Simply.
Jest simply the best.
Po prostu.
Składamy danie?
Składamy danie, kochani. Okej, nakładamy dwie łyżki pire na talerz. Bardzo proszę.
Odliczamy od jednej. Bardzo dobrze zamieszanego pire, dodajmy, tak?
Raz, dwa.
Dwa.
I jeszcze troszeczkę. Nie będziemy oszczędzać.
Czyli dwie i pół. Nie żałujmy oczywiście.
Tutaj trzeba dobrze zjeść. Teraz bardzo ładnie rozsmaruj to delikatnie, żeby stworzyć pewnego rodzaju
To
To taki
taki...
bardzo, bardzo ładnie brzmi jak wyzwanie, ale
profesjonalizm od ciebie wymagany.
Jest ok? Patrz, kochany. Te trufle się tutaj bardzo fajnie składają z tymi gęsimi żołądkami. One są pięknie skarmelizowane w takiej, takiej cebuli z białym winem i z miodem. Zobacz, jak to pachnie.
Ja, ja czuję cały czas.
cudownie. Proszę nam wierzyć, to pachnie wybitnie.
Kochani, i wszystkie dodatki, o których wspomnieliśmy wcześniej. Ja już się tym zajmę, jeżeli pozwolisz, chyba że chcesz pomóc.
Nie, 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 jakby ustępuję pola mistrzowi.
Jeśli chodzi, właśnie, jeśli chodzi o dodatki, to zostawiamy to tobie.
Scena jest twoja.
Orzechy. Czyli mamy tutaj taki słodki akcent, który, który jest potrzebny w każdym daniu. Tak jak powiedzieliśmy, danie musi być słodko, słono-kwaśne, a czasami nawet goryczka, jak wejdzie do tego smaku naszego, będzie super. Mamy śliwki, nasze babcine, można powiedzieć, w occie.
które nadają kwasowości temu daniu. Ok? Takim eleganckim znowu dodatkiem są pistacje. Orzechy pistacjowe, takie lekko zmielone. Dodajemy do tego dania, ok?
Czy to się czasem tak nie mówi u was profesjonalnie, tekstury i smaki?
Tekstury i smaki.
A, przygotowałam się, przygotowałam się.
Bardzo ładnie powiedziałaś. Wcześniej robimy również takie ciasteczka cynamonowe, które są na wytrawnym cieście takim ala naleśnikowym, ale nazywa się cygaretkowe. Dodajemy je jako chrupkość, czyli ta tekstura, o której mówisz, prawda? Czyli tekstura i smak. Mamy coś chrupiącego, podajemy takie chipsiki cynamonowe, no i oczywiście coś zielonego, żeby było świeżo, żeby było pięknie. Mamy listki nasturcji, które są lekko gorzkie i również robimy swoją oliwę, taką, taki olej szczypiorkowy, którym wykończamy całe danie.
Choć ja uważam, że gdyby to pirenie było tak pięknie, jakby bazowo zamieszane, to całe to danie
Zamieszam. Tak, tak, to jest ten game
Gratulacje, gratulacje, naprawdę.
nie miałoby sensu.
changer, game changer.
Widzę, że trzymasz ten garnek cały czas tak mocno, zestresowany jesteś chyba troszkę.
Ja tak z tym garnkiem zostałem, bo jestem pod wrażeniem, zmroziło mnie, ale tekstura, jak się patrzy, idealna. Pani redaktor potwierdzi.
Pamiętamy, co powiedzieliśmy na początku. Simply the best. Zobaczcie, jak kilka produktów prostych potrafi zrobić piękne danie, które naprawdę robi wrażenie.
Jeszcze jedno pytanie. Wracając do Cate Blanchett. Na co ona się zdecydowała w twojej restauracji?
Je bardzo warzywnie, wegetariańsko.
Czyli ty jesteś trochę jak lekarz i nie zdradzasz wszystkich preferencji kulinarnych swoich gości?
Nie zdradzam, ale na pewno nasza kuchnia dostosowuje się też często do preferencji różnych gości, którzy mają czasami jakieś specjalne potrzeby, ale na pewno było smacznie, ale wegetariańsko.
Tajemnica szefa kuchni. Ja nie będę robił tajemnicy z tego, podkreślam raz jeszcze, wybitne, znakomite. Brawo.
Fantastycznie, bardzo dziękuję.
Bardzo Ci dziękujemy za gościnę, bo wszystko było przepyszne, a my już teraz poznajemy dalej Toruń, ale teraz od tej strony kulturalnej, bo już za chwilę spotkanie ze Sławkiem Wierzcholskim.
Toruń miejsce, które przyciąga gotycką starówką i z tego jest znane, ale Toruń to także inne dzielnice, które również mają wiele do zaoferowania. Jesteśmy na Bydgoskim Przedmieściu, na dzielnicy, która jest związana z artystami, z ludźmi kultury. Tutaj działa kulturalny hub Bydgoskiego Przedmieścia, nowo otwarty Dom Kultury na sterydach. Coś takiego, czego jeszcze w Polsce nie było. Każdy, komu w duszy gra kultura, może tutaj przyjść.
Był domem dla, e, przez wiele lat i nie możemy o tym zapominać. My właśnie teraz chcemy też stworzyć taki dom dla artystów profesjonalnych, ale również amatorów, którzy znajdą swoją przestrzeń, dla osób, które będą mogły odkrywać swoje nowe pasje, albo po prostu dla osób, które będą chciały uczestniczyć w życiu kulturalnym Torunia.
Proszę Państwa, czy Toruń nas znowu zaskoczył, bo byliśmy przekonani, że to właśnie do Torunia kupiliśmy bilet P K P, a właśnie, a być może do Memphis.
I znów mamy szczęście, bo tu jest jakby luksusowo.
Sławek Wierzcholski, Nocna zmiana bluesa, nie widać, a czterdzieści lat na scenie i całe życie związane z Toruniem.
Tak, tu się urodziłem, wychowałem, zdobywałem edukację w podstawówce, średniej szkole i na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Trudno, żeby nie był, nie czuł, nie czuł się związany. Są też ślady mojej bytności, jeśli mogę tak powiedzieć. No tu z Nocną Zmianą Bluesa zaczynaliśmy w klubie Odnowa przed czterdziestoma dwoma laty dokładnie. Czuję, że to jest moje miasto i chociaż często wyjeżdżam z racji uprawianego zawodu, to lubię tu wracać i czuję się tutaj naprawdę dobrze.
Bluesowy alfabet Sławka Wierzcholskiego to jest także pozycja, którą rekomendujemy wszystkim tym, którzy znają bluesa albo bluesa po prostu chcą poznać. Ja mam jeszcze jedno takie pytanie graniczne. Czy Bob Dylan dobrze grał na harmonijce?
Bob Dylan jest noblistą, jest wybitnym poetą.
Ale czy jest dobrym wirtuozem harmonijki?
Dylan gra po pastersku, on gra tak. Niektórym to się podoba, ja stawiam raczej na pewną finezję.
Jasne, dzięki.
Oglądają nas widzowie z całego świata, na to liczymy, w jakich częściach świata harmonika jest ważna i e, oprócz moich wspomnianych przestrzeni w Stanach Zjednoczonych, gdzie jeszcze harmonika gra dużą rolę, w jakich krajach?
Harmonika jest znana i popularna na, na całym świecie, ale chyba najbardziej w Hongkongu i w, w południowych Chinach.
Naprawdę?
Tak, tam są zespoły harmonikowe, które grają um, muzykę um, skomponowaną na orkiestry symfonicznej i partie poszczególnych instrumentów grają harmoniki. To brzmi dosyć dziwnie, <laughs> ale y, robią to z pasją.
A czy to prawda, że harmonika brzmiała kiedyś w samym sercu Watykanu?
Tak, y, papież Pius szósty y, grał na harmonice, ale ja powiem też, że harmonika zabrzmiała kiedyś y, w samym sercu, no, w całej Polsce. Ja osobiście na harmonice zagrałem na wieży Kościoła Mariackiego i no było to pierwszego kwietnia. Radio Polskie, program pierwszy Polskiego Radia podawał informację, że z powodów oszczędnościowych nie będzie hejnału na trąbce, tylko na harmonice. No i wszyscy mówią, no pierwszego kwietnia, ale wymyślili. No i niedowiarki niestety się zdziwili, kiedy o godzinie dwunastej popłynął hejnał. To było umówione z prezydentem Krakowa i z dyrektorem programu Pierwszego Polskiego Radia. I ja przebrany za lajkonika, o czym zresztą jest właśnie wszystko opisane w tej książce, grałem na harmonice i było to transmitowane na cały kraj. No, kiedy stanąłem tam na szczycie wieży Kościoła Mariackiego i, i zagrałem,
Sławek Wierzcholski, wielki artysta grający na niewielkim instrumencie.
A Toruń miastem wielkich atrakcji, wielkich niespodzianek, które warto odkrywać. Mam nadzieję, że program Fajna Polska z Torunia Państwa do tego zachęcił. I wielkim będzie moje spełnienie, jeżeli mistrz na końcu zagra dla nas jeden ze swoich songów. Wtedy będę done and done, jak to mówią w Memphis.
Do zobaczenia.